Sami będziemy kowalami swojego losu.
Siemano moi drodzy, zapraszam do poradnika ze skrzyni Norn w God of War Ragnarök. E, ok, jesteśmy tutaj. E, Vanaheim. Zasnute przejście. Tutaj traficie, jak będziecie, jak będziecie w tym, w tej krainie robić pobo- misje poboczne. Tak zwane przysługi chyba. E, dobra. Jesteśmy w jaskini, no i jest tutaj skrzynia Norn, którą trzeba otworzyć. I teraz tak myślę, że trzeba to zrobić sposobem typu na Freję, <laughs> że tak powiem. Aj. Aha, dobra, to jest na trzy. Czyli jak tutaj damy większe promienie, powinno być ok. Ok, te dwa uruchomiłem, ale tego... Jak ja mam się tych roślinek tam pozbyć? A, dobra. Ok, więc tak, najpierw bierzemy to. Musimy walnąć w rośliny, żeby je usunąć. Spróbujmy jeszcze tak. Dobra. Usunęliśmy, usunęliśmy to. No i teraz robimy, w sumie stąd też mogę to zrobić. Robimy to tym sposobem, co przed chwilą.
Strzały pieczęci tu nie pomogą.
Uda się. Kurde, zniknęło. I otworzyliśmy.
To tak.
Ok, udało się. Ciekawe, co tutaj mamy.
Aj, róg. Myślałem, że jabłuszko zdobędziemy. No trudno. Yy, potrzebujemy jeszcze trzy w takim razie. No dobra, z mojej strony to tyle. Mam nadzieję, że poradnik był przydatny. Jeśli tak, strzelcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, kliknijcie w dzwoneczek, udostępnijcie dla zasięgu. Yy, no i to. Z mojej strony tyle. Trzymajcie się, hej.